Siema, tu Sebixu. Dzisiaj zaczniemy od podziękowań. Pierwszy z filmów na moim kanale przekroczył 1000 wyświetleń, za co bardzo, bardzo Wam dziękuję. I cóż, idziemy po więcej. Także proszę Was o kolejne subskrypcje. Każda z nich pomaga w dotarciu z kanałem do większej liczby osób. Będzie mi też bardzo miło za każdy like, każdy komentarz pod tym filmem. Ale cóż, nie przedłużamy, jedziemy z tematem, ale najpierw co? Intro! Ok, jesteśmy po intro, więc jedziemy z tematem filmu. Dzisiaj na warsztat wrzucamy drugi level treningu, czyli taki kolejny po początkującym. Co się zmienia? Jeżeli chodzi o podciąganie, nie dotykamy już stopami podłoża, tylko robimy tak zwane pompki <laughs> australijskie, ewentualnie poziomki, tak to nazywamy, szczegóły zobaczycie w materiale. Co do pompek, nie korzystamy już z kolan, robimy takie normalne, prawilne pompeczki. Do tego dorzucam ćwiczenia na korpus, wiadoma rzecz. No i dochodzą ćwiczenia na nogi, coś czego nie było wcześniej, ale takie proste, przysiady, wykroki. Szczegóły w filmiku, jeżeli macie jakieś pytania, możecie je zadawać w komentarzach. Dzięki raz jeszcze, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Nara!